Siemano. Chciałem wam pokazać takie coś. To jest alternator. Zazwyczaj to można obejrzeć, jak się go rozbiera, na kolor i tak dalej. Ale ja naprawiam takie rzeczy i chciałem tak pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda od kuchni, a raczej od piwnicy, bo jestem w piwnicy. Sobie trzeba poodkręcać. Ale to nie będę zanudzał. Już sobie tutaj rozkręciłem. Tutaj szczotki widać jeszcze są. Już by trzeba było je wymienić powoli, ale pierścienie ślizgowe też jeszcze są, więc trzeba by było zmierzyć mostek i sprawdzić ten regulator, czy on nie uległ uszkodzeniu. Dobra, zmierzymy na szybko mostek, tak pobieżnie. Tu do plusa powinno być przejście. Jest. Odwrotnie nie. Nie ma. Tu do masy przejście. Odwrotnie nie. Nie ma. Teraz wirnik powinien mieć około 3 ohmów. No, czyli tutaj mamy wstępnie sprawdzone. No i okazał się uszkodzony. O kurde, by mi spadł. Regulator napięcia. Tu nie będzie tego tak widać, chociaż może trochę widać. Tu w tym miejscu puściło połączenie po prostu tego aluminiowego drucika, ale to na mikroskopie jeszcze zobaczymy. No i tutaj widać to połączenie takie ciemne. To jest ten przewód. Tutaj jest z jednej strony połączony, idzie, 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 idzie i tu z drugiej strony widać upalenie. To połączenie jest aluminiowe i ono po prostu się tutaj skończyło. Tego się już nie da naprawić, trzeba taki regulator wymienić na nowy. To wszystko w takim żelu pływa. To tak teraz robią. Te połączenia są aluminiowe i po prostu one się ułamują. No i mam regulator firmy BOSCH. Z górki jedziesz, pod górkę pchosz. Nówka sztuka. Widzę, że strasznie ten statyw, który mam, bardzo buja. O, konwencja. No, szczotki dużo dłuższe.
No i trzeba go zamontować i zobaczyć, co to będzie. Alternator jest już zamontowany do testowania. No myślę, że ta naprawa będzie jakaś taka bardziej ciekawa, że trzeba będzie całego rozebrać i tak dalej. Ściągać pierścienie. O, tak wyglądają zużyte. Widać, jak wyżłobione są rowki już. No w tym jeszcze są dobre, więc nie były wymieniane, ale tutaj mam stare takie na odzysk miedzi. No także taka naprawa niezbyt ciekawa, ale no nic, no tak wyszło. A do takich bardziej złożonych <clears throat> alternatorów, no to jest taki tester, takie urządzonko, które się podłącza. Wybiera się tutaj typ protokołu. Są od razu opisane wtyczki, jak podłączyć. O. No i wtedy po prostu za pomocą tego urządzenia jesteśmy sobie w stanie zasterować taki alternator na stole, sprawdzić poprawność jego działania i tak dalej. No a ten stół to muszę sobie dokończyć, bo on jest niedokończony już tyle lat. Tutaj chciałem sobie zrobić taki pulpit, te wszystkie tam kontrolki, nie kontrolki, woltomierz zamontować na stałe, żeby to tu było już. Ale to tak tyle lat i no nie ma czasu nigdy. Może kiedyś się uda. Także tyle. To trzymajcie się, na razie, cześć.